Opowiem Wam o takim bardzo ciekawym badaniu na temat imbiru. Jest to niesamowite, dotyczące każdego, kto ma jakieś migreny. No i to jest w ogóle taki ciekawy temat, jak te wszystkie koncerny, firmy farmaceutyczne działają, cały ten rynek. Posłuchajcie sami. W tym podwójnie ślepym, randomizowanym badaniu klinicznym, czyli w zasadzie najlepszy rodzaj, złoty standard badania klinicznego, stu pacjentów z ostrą migreną bez aury przydzielono losowo do grupy otrzymującej imbir w proszku lub sumatryptan. Sumatryptan to jest taki lek na receptę na właśnie bóle migrenowe, który widziałem, że kosztuje około czterdzieści do sześćdziesięciu złotych aktualnie za sześć tabletek, pięćdziesiąt do stu miligramów. Pacjenci rejestrowali czas wystąpienia bólu głowy, jego nasilenie, czas od rozpoczęcia bólu głowy do zażycia leku oraz samoocenę pacjenta dotyczącą odpowiedzi na pięć kolejnych napadów migreny. Także badano wiele parametrów skuteczności. Oprócz tego zado- ogólne zadowolenie pacjentów ze skuteczności leczenia i chęć do jego kontynuowania. I teraz skuteczność. Skuteczność sproszkowanego imbiru i sumatryptanu była podobna. Kliniczne działania niepożądane proszku imbirowego były mniejsze niż sumatryptanu. Zadowolenie pacjentów i chęć kontynuowania leczenia nie różniły się. Skuteczność proszku imbirowego w leczeniu powszechnych napadów migreny jest statystycznie porównywalna z sumatryptanem. Imbir ma również lepszy profil skutków ubocznych niż sumatryptan. Czyli co, mamy lek na receptę, który ma liczne skutki uboczne, między innymi na przykład podnosi ciśnienie, powoduje duszność, dlatego też nie jest zalecany osobom z problemami układu krążenia. I po drugiej stronie mamy imbir, który prawie nic nie kosztuje, jest ogólnie prozdrowotny oprócz działania na migreny i działa tak samo skutecznie. W dłuższym terminie też pacjenci są zadowoleni, chcą kontynuować leczenie. I co, czy ktoś z tym coś zrobił? To, to badanie jest z dwa tysiące trzynastego roku, czyli już od jedenastu lat. Jest to wiadomo i tak jak zawsze nic się nie zmienia. I co, firmy dalej promują ten lek, lekarze dalej go zalecają. Ludzie wydają pieniądze i wszyscy są zadowoleni. No może oprócz tych pacjentów.